Dzień dobry, z tej strony Karol Bronikowski. Elo, elo. A dzisiaj ze mną <laughs> Borys.
A tak... A, a, a tak na serio to witamy w kolejnym odcinku z...
Elo, elo.
Z Elo Elo, super seria.
Borysem Bronikowskim.
Teraz będziemy testować kolejną małpkę Ice Monkey.
Zamraża.
Póki co pierwszy upgrade nic nie robi.
Dmucha.
Nic nie robi. <laughs>
Nie, klaszcze.
Tak, klaszcze.
Kolejny.
Póki co, zobaczmy, czy on niszczy metal.
Uga, uga. Nie.
No.
Ta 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 ta.
Póki co to jeszcze nie wiem. Nie niszczy metalu. I do tego jest ten upgrade.
O, sushi.
Sushi.
Robi z lodu sushi.
I to jest bardzo dobry upgrade właśnie jak chcecie niszczyć metal. Kolejny upgrade to jest Ice Shots.
Nie dawajcie głupich komentarzy. I like,
Powtarzałeś to już pięć minut temu.
lajkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie,
Dzwoneckujcie!
dzwoneczkujcie.
Teraz dobry upgrade, który nie działa, bo nie ma zasięgu.
Hmm. Bo działa. To, to ten upgrade się nazywa Thanos.
To jest... Tak, Thanos. Fajny upgrade.
Kolejny.
Kolejny upgrade.
To wściekły Thanos.
Wściekły Thanos. Bardzo zły. Nic nie zrobi cały dzień.
N- nie niszczy Thanos.
No nie niszczy, ale zobaczmy, czy zniszczy te czarne.
O, zniszczy. Nie.
No to powiększmy mu zasięg od razu z innej ścieżki, żeby było łatwiej mu.
Ale podpowiedziałeś. Powiedziałeś.
Ale oni i tak nie wiedzą, co jest. I kolejny upgrade to niszczenie moabów totalnie.
Mogę kolejne. To Herobrine Thanos. Herobrine Thanos.
Ta, super niszczy te, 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 te.
Herobrine Thanos. A, słaby. Jak widzi.
Super dobrze niszczy te. Co ty robisz? Teraz kolejna ścieżka, która pójdzie pod skilla.
To skille. Najpierw będzie jeden skill, a potem drugi.
Nie, bo je...
Pierwszy upgrade. Muzyka.
Nie, po prostu zamraża lepiej.
Czemu nie muzyka?
No, no, skoro ma słuchawki, to też ma muzykę.
Chyba chodzi o to, że dłużej z- są zamrożone. Tak?
Oj, przepraszam.
Borys, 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 Borys.
Jesteś głupi.
Kolejny upgrade.
Zimno. Nic?
Dlaczego puściłem balony, które są niezniszczalne? Bo to są antymroźne.
Co?
No tak.
Kur... Dawaj go!
Teraz jeszcze dłużej są zamrożone balony.
Klasz, klasz, głupku.
I teraz kolejna upgrade arktyczna.
Kolejny.
Arktik, yy, wiatr Arktyki.
Czyli tak, jak ja mówię,
No do...
burza śnieżna.
To jeszcze nie to, to jeszcze nie to.
A nie, to było burza słaba. Burza śmierci.
Burza śmierci.
Oj, oj, oj.
Teraz są jeszcze dłużej przyklejone. Nie mam tego. Dobrze.
Dobra.
I tu jest kolejny upgrade Snowstorm, czyli skill.
Czyli lewitacja.
Nie, lewitacja.
Magia.
Po prostu, nie wiem.
Magia.
Puszczasz sobie takie, takie, nie wiem.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Dwa, trzy,
Gdzieś.
trzy i puszczasz, nie wiem,
A nie, ja mam pomysł.
sto
Ja mam pomysł.
i puszczasz, nie wiem, takich.
A ja mam, miałem pomysł.
I klikasz to i proszę. Wszystkie balony, które są na mapie, zostają zamrożone. Ile ty chcesz tych balonów? Dobrze, tyle balonów może być. Tyle.
Tyle.
Nie, Borys, Borys! Dobrze. To już ostatni upgrade.
Czarna. Lodowy człowiek.
Absolutne, absolutne zero.
Lodowy człowiek.
I plum, zamraża wszystko.
A czy białe zamraża? A czy po, a czy pokaz...
To jest bardzo dobre.
A chyba herosi będą na końcu.
Tak, będziemy herosów pokazywać.
A mówiłeś w tamtym odcinku, że ten będzie ostatni.
No to ostatnio z małpek.
No. Ale herosi to też małpki.
Nie, nie wszyscy.
A, Spike Factor.
Wszyscy.
Dobra. Teraz kolejna ścieżka.
Goodbye.
Większy zasięg. Kolejne refreeze.
Czyli... Czyli... Nie, chciałem powiedzieć, co było tamte. Tamte to było... Y,
Zwiększenie zasięgu.
to jest rękawice. Kolejny teraz.
Tak? Puśćmy, nie wiem.
A mogę kolejny?
Tak, kolejny upgrade. Refreeze.
Luza.
Tak, luzak z niego.
Lizak. Pęcek.
Ręce, pęce, w której ręce. Teraz jeden z lepszych upgrade'ów dla niego. Cryo Cannon.
Bazukos.
Ba- taka jakby mroźna bazuka.
Tak, bazuka mroźna, no, no, no ale na daleko.
Która nawet zatrzymuje balony w miejscu, bo tak szybko strzela. Kolejny upgrade. Icicle.
Zbroja lodowa.
Zbroja lodowa inaczej. Nadal nie rozwala tego.
Zonga puścisz chyba.
Jakiego zonga? Nie puściłem zonga.
Szkoda.
Teraz są.
O, dziurawe.
Są na nich te. Jak ono się nazywało? Sople.
A sople to ja lubię.
Sople, które wybuchają inne balony. I ostatni upgrade, czyli Icicle in Mage.
Nie, Kamehameha.
Tak, Kamehameha. Puściłem dwa B F B.
Jednego ząga.
Typie, czy ty serio puściłeś zonga? Puściłeś zonga, typie. Jak widzimy, z B F B sobie strasznie,
Jednego czarnego.
którego oczywiście nie będzie bił. Jak widzimy, bardzo dobrze sobie radzi z B F B.
No bo to jest dobre na sterowca.
To jest upgrade pod sterowce.
A nie tak pod czarny. A zągi tak.
To nie jest pod balony, mówię. To nie jest pod balony. To jest pod takie balony jak sterowce.
Sterowce. A sterowce to nie balon.
To są duże balony.
No.
Dobrze. To już koniec tego odcinka. Do widzenia i cześć!
No i elo, elo, pa.